No właśnie, bo też Barbie miały bardzo często piękne stylizacje. No właśnie, czy twoje stylizacje też są jakoś konkretnie doprecyzowane, dobierane, bo słyniesz z takiego konkretnego stylu. I drugie pytanie, czy też zwracasz uwagę na to, ile kosztuje to, co masz na sobie?
Zwracam uwagę po prostu, jak to kupuję, żeby czasami nie przesadzić, bo uważam, że niektóre rzeczy nie są warte swojej ceny. Mam wiele droższych rzeczy w swojej szafie, ale są to zazwyczaj torebki i buty, które uważam, że są ponadczasowe i są na wiele sezonów, więc też nie uważam, że to jest zakup na raz. A jeśli chodzi o moje stylizacje, to tak naprawdę na przykład dzisiaj stwierdziłam, że chcę... Kocham Barbie, uwielbiam jakby klimat Barbie. Pierwsze co jak myślę o Barbie, to jest kolor różowy. I też miałam przez chwilę w głowie, a może przybiorę się za jakąś konkretną Barbie, po czym mówię, nie, nie, ja chcę być po prostu dzisiaj taka cukierkowa, taka mocno przesadnie po prostu różowa, że jak ktoś mnie zobaczy na ulicy, będzie wiedział, okej, ona idzie na Barbie. I to też jest fajne, bo rzeczywiście różowy jest moim ulubionym kolorem, więc jakby ten event też uważam jest stworzony dla mnie, po prostu, bo mogłam... Czyli też bym mogła na inną okazję tak przyjść, ja tak chodzę i mi to w ogóle jakby nie przeszkadza, ale fajne jest to, że mogłam się tak totalnie wpasować też swoim stylem właśnie w ten event.
No właśnie, spytałam o to, czy zwracasz uwagę na to, ile kosztuje to, co masz na sobie, ponieważ internauci rozpisują się o tym, że ty inwestujesz w te torebki jako inwestycję na lata i też taką inwestycję chyba w swoją karierę, więc moje pytanie, czy to jest prawda?
W jednym wywiadzie rzeczywiście tak powiedziałam, tylko że moje słowa troszeczkę jakby zostały wycięte, w sensie ogólnie, mówiąc ogólnikowo, w co zainwestowałam swoje pieniądze, to tak zainwestowałam je w torebki, bo wiele torebek, które mam, na przykład Chanelka, którą kupiłam z 6 lat temu, aktualnie jest warta około 10-15 tysięcy więcej, więc uważam, że tak, zainwestowałam swoje pieniądze, ale nie mówię, że każdy mój zakup jest inwestycją. Są modele, które są po prostu na sezon i nie drożeją, a są klasyki, które, tak jak na przykład Chanelki, ciężko jest je dostać i kupując ją tak naprawdę od razu można ją sprzedać komuś drożej, więc to już jest inwestycja, bo tak są ciężko dostępne. Więc i tak i nie, jeśli mam odpowiedzieć na to pytanie.
W takim razie, Angelika, w co inwestujesz? W nieruchomości? Gdzie ulokowujesz? Bo jednak zawód influencera jest znany z tego, że te zarobki są pokaźne i można w coś zainwestować.
No jeśli się dobrze jakby swoją karierą, że tak powiem, pracuję, nie wiem jak to powiedzieć, no, ale chodzi mi o to, że rzeczywiście można te pieniądze, to nie jest tak, że każdy, kto zostaje influencerem, bo żeby też nie było takiego błędnego przeświadczenia, że ktoś po prostu siada, nagrywa TikToka, jest milionerem, bo ja na przykład jestem w tej branży 10 lat i jestem w stanie powiedzieć, że tak, od 10 lat się z tego utrzymuję i nie narzekam, ale
Ale to jest ciężka praca.
nie chcę, żeby ktoś teraz wyciął to ciężka praca, bo nie wiem, siedzę od rana do wieczora i te... Każda praca jest inna. Jakby ja nie lubię takiego, nie wiem, że ktoś ma ważniejszą pracę, ktoś mniej ważną. Oczywiście, no, są różne zawody, są lekarze, są prawnicy, ale nie wiem, są ludzie pracujący w sklepie i też obsługujący. I to też jest ważna praca, bo potrzebujemy takich ludzi, więc ja po prostu uważam, że każda praca jest dobra i moja praca jest taka, że rzeczywiście poświęcam na nią dużo czasu i też dużo mojego prywatnego życia na tym cierpi. To mogę powiedzieć. Czy jest to ciężka, to nie jest na pewno ciężka fizyczna praca. Natomiast rzeczywiście Jakieś tam pieniądze przez te 10 lat, powiedzmy, udało mi się zarobić i też nie chciałam nigdy, że tak powiem, zachłysnąć się tym wszystkim i po prostu od razu to wszystko wydać. Wydałam część, bo jakby cały czas jakby staram się korzystać z życia. To nie jest tak, że też wszystko odkładam i w ogóle nie żyję, bo jakby po to zarabiam, żeby też się bawić i móc podróżować, kupować to, o czym zawsze marzyłam. Uważam, że pieniądze nie są po to, żeby po prostu leżały wiecznie aż do naszej śmierci na koncie i tyle. No i zainwestowałam w mieszkania, bo no, chciałam się przeprowadzić do Warszawy, więc stwierdziłam, że nie będę wynajmować, jeśli mam możliwość zakupu. No i kupiłam mieszkanie, potem się z niego wyprowadziłam, ale dalej je mam i kupiłam drugie, bo potrzebowałam większego, więc jakby moje tak największe moje pieniądze są zainwestowane w nieruchomościach.
No właśnie, a czy w ramach tych inwestycji, bo w sumie inwestujesz też w Instagram, no bo inwestujesz w to, jakie marki wybierasz i to też się pojawia na twoim social mediach. No i moje pytanie jest takie, co najczęściej piszą ci fani w DM-ach, bo to są czasem pewnie pozytywne komentarze, czasem negatywne. Jakie są sekrety tego przepisu na sukces?
Powiem szczerze, że teraz już jestem w takim momencie swojego życia, że zauważyłam, obserwują mnie ludzie, którzy serio chcą mnie obserwować. To nie są tacy osoby, które wejdą, tylko napiszą coś głupiego i wyjdą. Oczywiście raz na 10-15 komentarzy się ktoś taki zdarzy, ale ja mówię teraz ogólnie. Obserwują mnie, ja uważam, że mam super odbiorców, którzy bardzo interesują się jakby tym, co wstawiam, interesują się tym, co ja, więc interesuje ich to, co ja wstawiam, jakieś koncerty, wyjazdy. Też dużo mi właśnie osób pisze, że podoba mi się mój styl, więc to też jest super, że rzeczywiście ktoś tam, nie wiem, z mojego polecenia nawet paznokcie po prostu, że inspiruje. Więc cieszę się po prostu, że jestem w jakiejkolwiek by to dziedzinie nie mówić, gdzieś tam mogę kogoś zainspirować. I że to, co wstawiam, też staram się wstawiać takie fajne, pozytywne rzeczy. Raczej nie jestem osobą, która robi jakieś dramy w internecie i żywi się tym, żeby po prostu było o niej głośno, tylko bardziej staram się, żeby ludzie wchodząc na mój Instagram mogli zobaczyć coś fajnego, jakieś fajne wyjazdy, to co polecam. Dużo osób właśnie też do mnie w tym tematach pisze i uważam, że to jest super, że z mojej takiej miłości do Stanów Zjednoczonych, gdzie to były moje marzenia jeszcze te 10 lat temu, jak zaczynałam i nigdy nawet nie podejrzewałam, że mi się uda je spełnić. Teraz po prostu ludzie do mnie piszą i pytają, jakie hotele polecam, jakie miejsca polecam, gdzie polecam zjeść, jak będą w tych miejscach. I że też piszą mi, że dzięki mnie mega jakby marzyli o tym, starali się, pracowali na to i na przykład teraz też po latach udaje im się spełnić swoje marzenie i gdzieś polecieć, tak jak ja to zrobiłam. I to są chyba najlepsze komentarze, gdzie ktoś pisze mi, że dzięki mnie ktoś tam uwierzył w siebie, że też może i że spełnia swoje marzenia.
Wspomniałaś tutaj o dramach w internecie, że ty się jakby nie mieszasz w te dramy, a z dramami zawsze kojarzą mi się wszystkie federacje, między innymi Fame MMA. Czy ty w ogóle myślisz, że kiedy byśmy ciebie zobaczyli w klatce?
No właśnie dlatego nie biorę w tym udziału. O, to jest idealna odpowiedź. Miałam już propozycję i Nie czuję się jakby...
Ale fizycznie, czy właśnie kwestia dram?
Nie, kwestia dram, konferencji, fizycznie mój trener od razu, jak dostałam propozycję, trener, z którym trenuję jakby na siłowni, mówi mi, że ty byś dała radę, że jakby na spokojnie, bo my jakby... Ja lubię bardzo ćwiczyć, myślę, że to też jakby pod względem sportowym to by była dla mnie super przygoda, te treningi i po prostu takie zaangażowanie się, tak jak na przykład byłam w Tańcu z Gwiazdami, że po prostu przez 3 miesiące poświęciłam swój czas tylko na taniec i nie robiłam nic innego, odcięłam się totalnie od całego innego świata, że tak powiem, więc pod tym względem to by było fajne, ale jak myślę sobie o tych konferencjach, o fakcie tego już nawet ostatecznie tej jakby walki, że nie wiem, poleciałaby jakaś krew i w ogóle, to dla mnie już jest za dużo. Tam już po prostu wchodzą, potem już wszystko się dzieje i nie.
Wspomniałaś też o Tańcu z Gwiazdami, więc wzięłaś trochę moje pytanie z ust, bo występowałaś w Tańcu z Gwiazdami, w Agencie Gwiazdy w TVN-ie. Zastanawia mnie to, czy jest jeszcze jakieś reality show albo program, który chciałabyś mieć w telewizji, bo te światy zarówno influencera, jak i światy po prostu gwiazd telewizyjnych zaczynają się tak przeplatać, więc jest może jakaś szansa.
Jeśli chodzi o programy, to chyba nic nie ma takiego, to, żebym oczywiście teraz nie zapomniała, co bardzo chciałam, ale jakby już bym miała wybrać, to na pewno bym chciała w jakimś serialu wystąpić. Nawet jakiś taki mały epizod, po prostu chciałabym się sprawdzić w takiej roli. Najlepiej w jakimś takim, który oglądam, czyli na przykład Na Wspólnej, to jest moje marzenie.
Producenci, piszcie.
Dokładnie.
A jakie są twoje plany na wakacje? Bo jesteśmy na takim trochę środku tych wakacyjnych planów. Opowiadaj.
No, u mnie większość rzeczy się tak naprawdę dzieje dość spontanicznie, do tego stopnia, że jutro dosłownie wylatuję, a zaplanowałam to wczoraj, także lecę teraz do Włoch na koncert. A pod koniec sierpnia mam jeszcze 2 wyjazdy, ale mam w zwyczaju nigdy nie zdradzać wcześniej, bo mam jakieś takie, nie wiem, przeczucia zawsze, że jak powiem na głos, to się nie wydarzy, więc do dnia wyjazdu nic nie mówię.